Cześć! Dzisiaj krótki poradnik o tym, jak przygotować idealne ciasto na pizzę. Jest to ciasto, które dopracowywałam wiele razy. Początkowo chyba podpatrzyłam je u Jamiego Olivera. Jest naprawdę bardzo smaczne, pizza wychodzi rewelacyjna, możecie rozwałkować je grubiej, jak i cieniej i mieć pizzę taką, jaką lubicie najbardziej. Sukces idealnej pizzy to właśnie ciasto, no a potem dodatki. Włoskie pizze, szczerze mówiąc, tak jak byliśmy we Włoszech, raczej skromne w te dodatki, ale wiem, że polskie pizze często aż uginają się od tych dodatków, to wszystko zależy od tego, co lubicie. Więc taką pizzę przygotujcie, a ciasto na pewno sprawdzi się zarówno przy jednych, jak i przy drugich. Odmierzam mąkę pszenną, dodaję mąkę wyższego typu, to może być mąka pszenna chlebowa albo tak jak u mnie w tym przypadku mąka chlebowa orkiszowa. Do tego dodaję drożdże, mogą być drożdże świeże lub suszone. Suszone dodaję do mąki, świeże rozrabiam w wodzie. Dodaję wodę, a także oliwę i wszystko doprawiam solą. Ciasto mieszam, a następnie przekładam na blat i zagniatam. Początkowo ciasto może Wam się wydawać dosyć luźne, ale nie przejmujcie się i nie podsypujcie też za dużo tej mąki. Lepiej nasmarować sobie dłonie oliwą, wtedy łatwiej jest wyrabiać ciasto. Mówię, aby nie podsypywać mąki, bo jak za dużo dosypiecie, to będzie po prostu ciasto potem twarde, a przecież pizza ma być smaczna. Pamiętajcie, aby ciasto dobrze wyrobić, to już połowa sukcesu. Ciasto musi ładnie wyrosnąć, czyli podwoić swoją objętość. Wyrobione ciasto wkładam do miski i odstawiam na całą godzinę, aby podwoiło swoją objętość. Układając ciasto na blaszce, możecie je rozciągnąć w dłoniach, nadając mu ładny kształt, albo pomagając sobie wałkiem rozwałkować. Ja najpierw delikatnie ciasto rozciągam, a następnie za pomocą wałka nadaję mu ładny, okrągły kształt. Aby pizza była chrupiąca, z wierzchu ciasto polecam Wam posmarować delikatnie oliwą. I na to nakładam sos pomidorowy. Wierzch pizzy. I tak przygotowaną pizzę wstawiam na około 17 minut do nagrzanego do 220 stopni piekarnika. Życzę Wam smacznej pizzy, czekam na Wasze komentarze, czekam też na zdjęcia Waszych pizz, zostawiajcie pod przepisem. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!